W Kościele Środowisk Twórczych przy Placu Teatralnym w Warszawie kolejny z cyklu koncert kameralny. Wystąpił zespół Collegium Musicum Sanctae Caeciliae. Muzycy zagrali m.in. utwory Bacha i Góreckiego.
Z reguły gramy te koncerty po nabożeństwie i jakby ta atmosfera nabożeństwa przenosi się później na koncert. Ludzie są jakby bardziej nastawieni na odbiór takiej muzyki.
Gwiazdą muzycznego wieczoru była pięcioletnia Marianna Pazhik.
Ja mam na imię Marianna i lubię grać i mam lat 5,5.
Mała skrzypaczka z Gdańska zdolności muzyczne wykazywała od najmłodszych lat, nucąc różne melodie i idealnie czysto naśladując dźwięki usłyszane na ulicy, na przykład sygnał karetki czy pisk hamulców. Ostatnio zaczęła komponować swoje utwory na skrzypce. Dochód z koncertu przeznaczony został na terapię przewlekle chorego Dawidka.